Wjechaliśmy na Turbacz, to jest najwyższy szczyt Gorców, położony około 1300 metrów nad poziomem morza. Tutaj będziemy obserwować, jak wygląda praca psów ratowniczych wykorzystywanych przez Górskie Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe. W podhalańskiej grupie ratowniczej Górskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego jest blisko 200 ratowników. Wśród nich 6 opiekunów psów i 10 psów ratowniczych. A wśród nich Abi. Abi! Super! Dobry pies!
Przygotowywujemy psy do służby ratowniczej, a nie psy ratownicze. Czyli staramy się nie budować specjalizacji u psów, natomiast tak prowadzić szkolenia, aby można było te psy wykorzystywać w różnych sytuacjach, w różnych zagrożeniach, w różnym środowisku.
Warunki na Turbaczu no dość wymagające. To nie jest trasa, to też nie jest przecież lawinisko, ale to jest dobre miejsce do tego, żeby zobaczyć, jak psy radzą sobie w takim terenie, gdzie muszą znaleźć kogoś, kto jest przysypany śniegiem. Grząski teren, ta warstwa śniegu bardzo, bardzo twarda, pod spodem puch, więc co jakiś czas się po prostu zapadamy. Tam będą psy ratownicze, których zadaniem będzie odszukanie osoby, która będzie pod śniegiem. Prawdopodobnie ja dziś też pod śniegiem się znajdę. Mam nadzieję, że psy mnie odnajdą.
Na pewno trzeba mieć ogromną więź ze swoim psem. Tak jak widzieliście, ta więź z naszymi psami jest ogromna. One też bardzo chcą pracować. One od małego szczeniaka są uczone motywacji do pracy i samej pracy, więc dla nich to jest po prostu jedna wielka frajda.
Owczarek holenderski, no, ma teraz 6 miesięcy. Zaczynamy już tak naprawdę z nim pracę od samego początku. Powiem szczerze, że już te pierwsze kroki na tym lawinisku swoje robi.
Już kuma.
Już coś kuma.
Scooby, chodź, chodź, chodź! Juhu! Scooby, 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 Scooby. Widzicie, do kogo poszedł? Do swojego opiekuna, a nie do mnie. Te pierwsze miesiące szkolenia psa, który ma być psem ratowniczym, to co jest najważniejsze w tych pierwszych miesiącach?
W tych pierwszych miesiącach właśnie budujemy przede wszystkim socjalność tego psa, żeby on lubiał ludzi, żeby on z tymi ludźmi chciał przebywać, ze mną. Poczuł zapach, dostał nagrodę. Jak widzieliście, nie miał oporu, żeby tam wejść. Zrobił to bardzo szybko i był samodzielny, nie czekał na mnie, nie szukał mojej podpowiedzi.
To nie są warunki takie jak przy zejściu prawdziwej lawiny, ale to też nie jest przyjemne, kiedy trzeba zasypać się w takiej jamie przygotowanej do tego, żeby psy używane do ratownictwa mogły odnaleźć tych, którzy tam właśnie. Postanowiłem sprawdzić, jak to wygląda z perspektywy osoby uwięzionej w takiej śnieżnej jamie. Mam się tam wczołgać.
Zapraszam.
Dobra, jaki jest system, powiedz, Piotrze?
Wchodzimy głową do jamy, jama skręca troszeczkę w lewo, wygodnie trzeba się ułożyć, wyrównać oddech. My zasypiemy tą jamę. Tutaj są zabawki, to będzie dla niej nagroda w momencie, kiedy się odnajdzie. Przed wejściem do takiej jamy należy uspokoić oddech, nie można być zbieganym, trzeba wejść na spokojnie, wygodnie się położyć, tak żeby nie uciskać klatki piersiowej, no i czekać spokojnie, aż pies przyjdzie i uratuje.
Wchodzę głową do środka? Dobra. Zasypują mnie. Uspokajam oddech. W porządku. Zaraz zrobi się ciemno. No nie jest to przyjemne uczucie. Rzeczywiście. Jest tu ciemno. Jest mało miejsca. To, co jest też przerażające, to to, że cały czas w głowie jest taka myśl, czy to się nie zawali. I teraz takie mam poczucie, że wszyscy o mnie zapomnieli i nic się nie dzieje. Jest absolutna cisza.
To jest Abi. Abi, piesku! Mój ratownik na czterech łapach. Cześć! Abi! Dobry pies, super! No bardzo cieszy ten widok nosa, który wyłania się, bo wiesz, że przyszedł ratunek. Jak ktoś jest uwięziony pod lawiną, pod śniegiem z lawiny, to śnieg jest wszędzie, nie ma przestrzeni nad głową, nie można się przekręcić.
Nie ma przestrzeni. Nie ma przestrzeni, to zupełnie inne są warunki. Człowiek jest wtedy zabetonowany jakby w tym środowisku śniegu, zbitego lodu. Nie ma możliwości się ruszać, no nie za bardzo jest możliwość też oddychania, także to są troszeczkę inne warunki w rzeczywistości, w rzeczywistej lawinie, nie?
I super!
Najważniejszym czynnikiem w ratownictwie jest czynnik czasu. Nie możemy sobie pozwolić w realnym działaniu na to, żeby stracić czas na przykład na pracę drona, który nic nie znajdzie nam, a w tym czasie psy czekały jakby na swoją kolejkę. To działa na zasadzie takiej, że rzucamy wszystkie siły, czym dysponujemy i tym próbujemy zlokalizować daną osobę. Po 15 minutach po zasypaniu przez lawinę około 50% spadają szanse na uratowanie osoby żywej.
Teraz idę się schować do dużej jamy. Bardzo głęboko, zobaczcie.
Jak? W porządku?
Czekam na ratownika na czterech łapach. Tu jest zdecydowanie jeszcze mniej komfortowo, mimo że jest trochę więcej miejsca. To jest zdecydowanie ciemniej, zdecydowanie ciszej i mam świadomość, że nade mną jest kilkadziesiąt, jeżeli nie ponad metr śniegu. Cały czas też próbuję mieć spokojny oddech. Chyba ktoś próbuje się do mnie dokopać. Cześć! Cześć! To co za...
Dziękuję, piesku. Super się spisałaś.
Obowiązują nas certyfikaty i egzaminy i niezależnie od tego, jaką metodą tego psa przygotowujemy, no to musimy spełnić jakby jakieś normy, które obowiązują, powiedziałbym, na całym świecie. Chcemy po pierwsze konfrontować się z innymi grupami na całym świecie, wymieniając doświadczenia i sprawdzając, na jakim jesteśmy etapie szkolenia i zaawansowania w porównaniu do szerokiej grupy służb działających na terenie, no, może nie świata, ale Europy na pewno.
Udało nam się nawiązać kontakt z ratownikami z Chorwacji, z HGSS-u. Byli oni u nas pierwszy raz na jesień, później my pojechaliśmy z rewizytą w listopadzie i bodajże 2 tygodnie temu byli u nas z kolejną wizytą właśnie na treningu lawinowym wspólnie ze swoimi psami.
Co daje wam taka wymiana europejska?
Wiesz co, dzięki temu możemy zobaczyć, w którym miejscu my jesteśmy. Też z pewnością oni mogą zobaczyć, w którym miejscu są oni. Z pewnością możemy wymienić między sobą bardzo dużo doświadczeń. Dużo młodych ludzi trafia do GOPR-u. Rzeczywiście rokrocznie do naszej grupy przystępuje około 10 stażystów, którzy po 2 latach mogą zostać ratownikami. Natomiast musimy wiedzieć, że praca w GOPR-ze jest też taka zależna od okresu naszego życia.
Nie chodzi o to, żeby ten pies fizycznie uratował człowieka, nie wiem, zrobił masaż serca, czy jakby inne działania związane z ratowaniem życia. Chodzi o to, że dzięki temu, że pies bardzo dobrze węszy, żeby nam wskazał konkretnie miejsce, w którym ten człowiek się znajduje. Pies akurat ma taką naturę i taki charakter, że jak o pierwszej w nocy mu powiem: wstawaj z kanapy, idziemy do roboty, będzie przeszczęśliwy.
Ale jak nie jest w robocie, to może być na kanapie.
Jak nie jest w robocie, oczywiście psy mieszkają z nami w domu, to są członkowie naszych rodzin. Psy są z nami 24 godziny na dobę, 360 dni w ciągu roku.
Są takie okresy w roku, gdzie borykamy się właśnie z finansowaniem szkoleń, wyjazdów na szkolenia i tak dalej. Pomimo tego, że większość z nas, zdecydowana większość z nas robi to za darmo jako ochotnicy, prawda, jako wolontariusze.
Można was jakoś wesprzeć?
Tak, są takie możliwości. Jest możliwość płacenia 1% Z rozliczenia PIT-u. Można darowizny wpłacać na jakieś konkretne cele. Można wpłacać środki przez fundację GOPR-u.
Był gdzieś taki stereotyp, że jeden pies ratowniczy jest w stanie zastąpić kilkudziesięciu ratowników, bo ratownicy nie mają takiego nosa.
<laughs> No na pewno nie mają takiego nosa. Stereotyp jest i najgorsze jest to, że jest powielany przez osoby, które zajmują się ratownictwem, bo to jest nieprawda.
Bo to nieprawda.
Stereotyp powstał w latach 60., 70. tamtego wieku. Powstał na bazie wiedzy i stanu ratownictwa psiego w Polsce, jaki wtedy był. A był taki, że ratownictwo psie występowało tylko i wyłącznie w ratownictwie górskim i zajmowało się tylko i wyłącznie ratownictwem zimowym. I na lawin nie było żadnych komórek, nie było kamer REKO czy systemów do odszukiwania komórek. Ten poziom, który w tej chwili reprezentują te psy, można by było porównać do pracy trzech wykwalifikowanych ratowników, czyli takich, którzy wiedzą, co mają robić, robią to w sposób prawidłowy, systematyczny.